W porządku. Ilość kroków, jakie musiał tutaj James pokonać od początku rozgrywki, to musi być niewiarygodna. Niewiarygodna. Jezu, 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 Jezu. Oszalałem. Nie, myślałem, tam jest apteczka. Ale nie było nic, chyba. Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, jesteśmy blisko. Ciekawe, czy tam się dostaniemy do Heaven's Feel, tak? Nie mogliśmy się dostać. Coś tu znajdziemy? Co jest? Dźwięki się zmieniły? Kuźwa. Ciary. Autentycznie. Totalnie się nie dziwię, że dopiero teraz sięgnąłem po tę grę. Bo wydaje mi się, że jestem gotów, a stwierdziłem, że jak nie teraz, to już nigdy, ale mimo wszystko jestem przerażony. Dobra, zobaczymy do tego budynku kręgielni. Coś tam słyszę. Ojej, ojej. Gdzie ja teraz jestem? Dobra, tutaj. Co najwyżej zawrócę zaraz. Sprawdzimy, czy nie ma tutaj jakichś łakoci. Jest jakiś łakoć? Kurczę, myślałem, że jest. Ale James się nie rozgląda. Dobra, teren zamknięty, ale zaraz, zaraz. Nie. No nic tu nie ma.
Pusto. Jestem trochę zawiedziony. Myślałem, że coś znajdziemy. To zamknięte teraz. Dobra. Pójdziemy w stronę tego głównego wejścia. Dobrze biegnę? Niby takie proste rzeczy. Właśnie będę chciał w swoim podsumowaniu pewnie wspomnieć właśnie gra świateł, operowanie światłem. Przenika to niewielkie światełko latarki przez ten mrok. Robi to piorunujące wrażenie. Takiego niepokoju. Tak samo ten fakt, że gdy wchodzimy do pomieszczeń w hotelach, dobra, możemy tu wejść, nie widzimy od razu, co w pokoju się znajduje. Czy to będzie Eddie? Tędy coś nie przejdziemy. Czy to będzie Laura? O, napiję się wody, tak mi zaschło. Może trochę wyciszę tę muzykę. Na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek, nie wiem, które ścieżki są chronione prawami autorskimi, które nie. Zobaczmy. Będę zaskoczony, jeśli kogoś tutaj spotkamy, szczerze mówiąc. No. Coś znajdziemy? Nie ma Ediego, nie ma. Nie ma po nim śladu właściwie. Przebiegniemy się, może coś tutaj znajdziemy. Spogląda James na coś? Chyba nie. Patrzmy. Czyli takie odwiedziny właściwie można by powiedzieć nadaremno, bo nie mamy śladu Ediego. Nie mamy śladu również Lory. No nic.
To ruszamy Nathan Avenue. Właśnie pytanie o Nathan Avenue wystąpiło w tym quizie. O, jak ja tu wlazłem? Braliśmy <laughs> udział w szpitalu. A, to muszę wprost powiedz. Tak? A. Całkiem sporo wtedy udało się zebrać amunicji. Z 20 albo z 30 sztuk? Antique Looking Bronze Key. Dobra, pogłosimy. Ej. Dobra. Dobra. Jeszcze mamy tę baterię, nie wiem, do czego my ją wykorzystamy. Póki co to zupełnie nie mam pomysłu. Odbijamy w lewą stronę do Silent Hill Historical, tak, Society. O, może być ciężka przeprawa. Myślałem, że tę drogę pokonamy autem, ale widać, że guzik. Jeszcze nie wiem, czy dobrze robimy, udając się tam. Chyba innej opcji nie mamy. Patrzcie, no tylko ile to światło... Kurczę. 2 metry. Widzę to, co dzieje się 2 metry przede mną i to jest tyle. Poza tym to jest kompletna ciemność. Się trzymał prawej strony drogi w miarę możliwości. Gdyby po pokonaniu tych potworów, gdyby trzymały sobie w kieszeni jakieś łakocie, cholera, to miałoby sens pokonywanie ich, a tak... A, czyli do tego służy ten klucz, no to jestem zaskoczony. Nie myślałem, że tak sobie otworzymy te drzwi. Myślałem, że to może do jakiegoś muzeum będzie prowadzić. A możemy sobie zapisać. Totalnie nie wiem, co to się będzie działo. To mówię szczerze. Pamiętam 3 momenty, tak jak mówiłem, i gdy któryś z nich nastąpi, to wtedy was poinformuję. To nie jest jeden z nich. Czy coś tutaj mamy sensownego?
Jakieś drzwi. Lock is broken, dobra. Czy to jest chyba jakaś wypożyczalnia? Nie wiem. Tam jeszcze była informacja. A nie, to dalej, dobra, czyli to jest. No to można nazwać takim małym muzeum, okej. Miejsce pamięci historycznej, może tak bardziej. Co? Waterfront Landscape, Alan Smith, date of birth and death unknown. Some of this area from long ago. W 1820 roku powstał ten obraz, którego tutaj nie widzimy. Było o wiele mniej ludzi i tylko kilka budynków. O, fuck. Patrzcie na ten obraz. Pyramid Head. To chyba ten pierwszy, z którym walczyliśmy. I w klatkach jakieś ciała wiszą. Upiorne. Ojej. W takich klatkach były te potwory, z którymi walczyliśmy w tym pomieszczeniu, w którym nas Laura zamknęła. Misty Day, Remains of the Judgment. Misty Day, mglisty dzień. Zaczynaliśmy we mgle. Pozostałości sądu ostatecznego. To pewnie od Judgment Day, sąd ostateczny. To on. No właśnie, on, czyli kto? Jak interpretować tego łobuziaka? Czy to ma być, to właśnie się zastanawiałem jakiś czas temu, czy to ma być metafora tych naszych wszystkich przykrych doświadczeń? Czy to tak ma być? Sporo tych ciał tam jest, nawet około chyba 10. Dobra. Zakładam, że musimy tę łódeczkę wypożyczyć. Fuck, fuck, fuck. O kuźwa, nie gadajcie, że znowu muszę tam gdzieś schodzić. Pewnie tak. There's nothing useful written. To brzmi jak syrena. Photos hanging there. Brookhaven Hospital. Byliśmy. This hospital was built in response to a great plague. Powstał ten szpital na skutek zarazy, która nastąpiła po przybyciu imigrantów. Na początku to było więcej, szpital przypominał szopę, a z czasem coraz bardziej się rozrastał.
Photo of the director of the old Brookhaven Hospital. Zdjęcie dyrektora dawnego szpitala. Wygląda na to, że był znaną personą. Deep, deep hole. Zdjęcie głębokiego, głębokiego dołu. What could this be? Nie chcę się przekonywać. Dobra, moi drodzy, to już mogę się nastawić. Będzie Pyramid Head jak nic. Ze zdrowiem jest nie najgorzej. Przynajmniej fizycznym, bo psychicznym to wchodzimy tam jak boss, like a boss. Nic nas nie powstrzyma. Wyskakuj, gościu. I teraz cisza. Nie. To brzmi jak taka syrena okrętowa, co? Będą tam drzwi, to... Widzę szczerze, to obraz tego dołu to nie jest przypadek. A po dzisiejszej sesji odpalam płytę The Kinks. Przesłałem sobie parę kawałków, <laughs> by się wyluzować. Może wleci Despacito. <laughs> O Boże. No muszę jakoś odreagować, no. Czy wam się nie wydaje, że my dosyć długo schodzimy? Czy ktoś z was by tam schodził? Powiedzcie szczerze. Że będzie... Ja się chyba zbliżam do tego odgłosu. My schodzimy, czy wchodzimy? Nie no, chyba schodzimy. Kuźwa, robicie sobie chyba jaja. Coraz intensywniejsze są te dźwięki. Nic mnie tak nie przeraża jak długie, wąskie korytarze. Ej, no nie, no. Może ja muszę zawrócić? Coraz intensywniejszy jest ten dźwięk. Fuck. Co jest grane? Ja pierdzielę. Fuck, co za pieprzone drzwi. Ciary, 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 ciary.
Nawet nie róbcie sobie żartów. Some kind of document. 11 września 1820. Numer więźnia C221. To do jakiegoś więzienia? I can't read the rest. Czekajcie, co to jest? Apteczka. Pieczątka. Ja nic nie mogę tam sprawdzić. Kuźwa, już przez moment myślałem, że musimy zawrócić. Czekajcie, czekajcie, nie. Coś tu jest? Nic nie pamiętam z tego. Nie, zaraz, ja chyba wyszedłem. No pierdzielę, to uciekam stąd. <laughs> Ojejku, niestety nie mogę tak zrobić. O Jezus Maria, no to gdzie my jesteśmy teraz? Myślałem, że będzie chociaż trochę spokoju. No chodź tu. Z tymi dawno nie walczyłem. Chyba napluł na mnie. O, nie, dobra, jakoś się trzymamy. Rozumiem, że mapy nie mam tego miejsca. Świetnie. Świetnie, świetnie. Nie, nie chcę chodzić. O! Nie no kurczę, tak szybko do takiego miejsca trafiamy. Miejcie litość, ludzie. Jeszcze nie wiem, gdzie iść.
Kurczę, no. Czekajcie, skąd myśmy wyszli? Stąd, nie? To jest zamknięte. Dobra, zapomniałem, że to pluje tak swoją drogą. To co, a nie, tam są jeszcze drzwi. Boże, co to za miejsce? To chyba jakieś dawne więzienie. I dziwny odgłos. Nic tu nie ma. Foto. Toluca Prison Camp. Budynek powstał w trakcie wojny secesyjnej. Później był więzieniem Toluca. No tak, no to więzienie. Death by Skewering. Egzekucja więźnia. Skewering? Skewering? Nie wiem dokładnie, co to jest. Strangling, no to powieszenie. I mógł sobie więzień wybrać, w jaki sposób mógł odejść. Crimson and White Banquet for the Gods. Czerwono-biały bankiet dla bogów. Szkoda, że nie mogę przybliżyć. Czekajcie. W tamtą stronę mamy się udać. O kuźwa, to nie jest ten dół, o którym była mowa? Znaczy mowa, który widzieliśmy na obrazie. Chyba nie mamy innej opcji. Czekajcie, jeszcze się przejdę. Jezu. Wszystko zardzewiałe.
No, chyba jakoś nie oberwaliśmy mocno. Dobra, no nie ma wyjścia, trzeba tam skoczyć. Niczym Alicja do nory. Do króliczej nory. Dobra. Czy może być jeszcze gorzej? Czy też to będziemy mogli potraktować niczym metaforę?